Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku ze środkowej Hiszpanii. Dzisiaj mianowicie znajdujemy się w Avili. To jest tam sto parę kilometrów za Madrytem. Miasto charakterystyczne, bo otoczone murami i w ogóle założone w pierwszym wieku, więc dosyć stare. Dobra, lecimy. Także zapraszam na krótki spacer. No witam, tym razem z gór. Wylądowaliśmy w takim miasteczku Cuevas del Valle. Górskie miasteczko.
Idziemy się przejść, popatrzeć. A jest one położone jakieś tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na południowy zachód od Avili. Także idziemy sobie przejść. Niedaleko mamy zaplanowany, e, zaplanowane miejsce na nocleg. Taka fajna, dzika miejscóweczka. E, no pod warunkiem oczywiście, że uda się tam dojechać. A my idziemy się przejść teraz tymi uliczkami.
Słucham.
No mów.
Że małe urokliwe miasteczko.
Tak, a fajny spacerek?
No krótko.
Ale fajny?
Fajne.
No, tylko że jak zwykle trafiliśmy na siestę, nie? Bo ciągle się nie możemy przyzwyczaić tych godzin otwarcia i tej przerwy w ciągu dnia. No, także lecimy na wypatrzoną miejscóweczkę. Może się uda wjechać, ale raczej powinno. Dzień dobry moi mili, witam w kolejnym dniu naszej przygody ze e, środkową Szwajcarią. Wczoraj udało się nam dojechać na ten parking. Jest to parking Mirador Estelar, więc znajdujemy się e, w górach Sierra de Gredos. E, tak już troszeczkę bliżej Portugalii, tak sześćdziesiąt kilometrów e, pod e, Avilą. E, co, droga nie była lekka, możecie sobie e, teraz popatrzeć, ale się udało. E, nie mogliśmy się też wczoraj oprzeć, żeby pójść na spacerek z Alusiem e, wieczorkiem, zobaczyć, jak wygląda miasto nocą. Miasteczko raczej. E, I nawet żeśmy wbili się do lokalnej, jedynej otwartej e, knajpki, gdzie przekrój ludzi to po prostu wszystkie, ale to wszystkie pokolenia.
Co, wstaje nowy dzień. Widoczki mamy zacne. Wczoraj już je widzieliśmy, ale nie nagrywałem więcej. Tam w oddali, tu, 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 już widać, wstaje słońce. My uciekamy dalej na południe, bo mi gardziołko zaczyna <clears throat> doskwierać od dwóch dni. Więc lecimy się wygrzać, wyleczyć i jeszcze, i jeszcze wam cokolwiek pokazać z tej mało popularnej środkowej Hiszpanii. Co? Do zobaczenia. Cieszcie się widoczkami. Niecałe <clears throat> trzy godziny jazdy dalej dojechaliśmy nad jezioro de la Serena. Jest to takie specyficzne miejsce między górkami, które jest połączone różnymi mostami. My znajdujemy się na takim półwyspie, na którym też jest jakieś wzniesienie. I ruch na drodze jest na zasadzie ronda, czyli jeździmy jednostronnie w koło. Bardzo ciekawe miejsce. Droga niestety była bardzo słaba, chociaż jest w miarę ciepło, bo jest tak, cały czas się waha między dziesięć a trzynaście stopni. To na te trzy godziny jazdy muszę powiedzieć, że dwie i pół to padało. Ale byliśmy, jechaliśmy przez góry, także wchodziliśmy w chmury i tak dalej. Jakiś front przyszedł i niestety, i niestety nie było żadnych widoczków po drodze. No. A tu wygląda to tak.
Jak widać, jest parking. Pewnie można by tutaj było przenocować, ale tuż przy tej drodze, więc nie wiem, stoimy jakieś pięć minut, no może dziesięć. Już kilka samochodów przejechało, może być dosyć głośno. Tam widzę kawałeczek dalej bramę i otwarty szlak, więc pewnie na ten czubek można sobie wejść. My jednak sobie to podarujemy. A lecimy dalej do ciepełka. Mówię, bo coś mnie z tym gardłem niezbyt dobrze się czuję. A w dole stado owieczek. A my podążamy w tamtą stronę. Tam, gdzie jest jasno i większe szanse na słońce. Także na razie. No i dzień dobry. Trampki, mokra głowa, krótki rękaw. Znaczą tylko jedno. Znaleźliśmy słońce, co nie było łatwe, bo musieliśmy przejechać blisko pięćset kilometrów na południe. Znajdujemy się w Sewilli. Znaleźliśmy taki camper park w Marinie. Chyba najlepsza opcja z tego, co jest dostępne w tym mieście, bo niestety kempingów tu nie ma. A pozostałe camper parki to po prostu takie brudne place, klepowiska. Ach, szkoda gadać. No nic. Teraz bym chciał właśnie na chwilę zakończyć serię e, filmów e, Hiszpania poza utartym szlakiem, ponieważ przyjechaliśmy się trochę ogrzać. Jak mówiłem, gardziołko nie domaga, aczkolwiek po wczorajszej dawce e, specyfików, herbatek różnych e, od Alusia e, jest już dużo lepiej. Więc ale tak czy siak postanowiliśmy się trochę ogrzać. Zjeżdżamy e, jeszcze w dół e, na wybrzeże. W planach mamy na pewno e, Gibraltar, więc a co dalej zobaczymy. Także filmów z Hiszpanii nie kończymy. Kończymy na chwilę, znaczy zawieszamy na chwilę e, serię e, po bezdrożach. Także co? Ja na tą chwilę bardzo Państwu dziękuję i widzimy się całkiem niedługo.